Dzień dobry, tu ja mówię. I jak? Zdziwieni, prawda? Bluza przyszła. Nie, przyszło kilka bluz. Od Radka z Holandii, od Radka Prończuka, firmy Firestop Holland. Proszę Państwa, znowu zastrzegam, że to nie jest reklama, już kiedyś Państwu mówiłem. Jeszcze raz powtórzę, no, Radek zajmuje się instalacjami przeciwpożarowymi, z tego co pamiętam, no jak sama nazwa wskazuje, ale takimi nie do domków jednorodzinnych, ale dużymi, potężnymi inwestycje na kilka milionów. Także wątpię, że tak zwany target, brzydko mówiąc, a mówiąc po ludzku, goście polskiej chaty Biskupin zechcieli skorzystać z takiej oferty. No niemniej jednak przynajmniej tyle mogę zrobić dla Radosława i powiedzieć, czym się dobrodziej zajmuje, a to już druga, trzecia partia, bo były dwa razy koszulki, są teraz bluzy. Proszę Państwa, super bluzy, naprawdę, porządnego materiału. Nie wiem, czy holenderskiego, pewnie chińsko-holenderskiego, ale to nie jest to, co tu w tych wszystkich butikach spotykamy, czyli to ekologiczne z butelek plastikowych zrobione. Proszę Państwa, dzisiaj początek odcinka będzie taki dziękczynny, bo z jednej strony Radek zasługuje na gorące podziękowania, co niniejszym czynię. No i Państwo też zasługujecie na podziękowania, bo zbiórka, którą zorganizowałem na rzecz dzieci z Bystrzycy Kłodzkiej, z klubu Stacyjka, idzie pięknie. Jest w tej chwili prawie 40 tysięcy. Myślę, że ta kwota zostanie przekroczona. A przypomnę, że moje skromne, ale też megalomańskie trochę założenie, bo tu chodziło o mój honor i świecenie oczami. Moje założenie to było 10 tysięcy, także przekroczyliśmy to wielokrotnie. Razy 4 zaraz będzie. A myślę, że jeszcze będzie nawet troszkę, może więcej niż troszkę więcej. Proszę Państwa, podziękowałem Radkowi, podziękowałem Państwu. Jeszcze zostawię link do tej zbiórki. Przypomnę oczywiście, bo jesteśmy w internecie, no tu niestety mądrość króluje bardzo rzadko. Najczęściej i najgłośniejsze są wypowiedzi idiotyczne i głupie. Oczywiście z tej zbiórki nie mam ani grosza, przeciwnie, do zbiórki dołożę, jak każdy, który się do tej kwoty przyłożył, dołożył. Moja rola w tym jest tylko i wyłącznie taka, że tą zbiórkę zainicjowałem, a poza tym jestem takim samym darczyńcą jak wszyscy Państwo. Podziękowaliśmy Radosławowi, podziękowaliśmy Państwu, więc możemy z czystym sumieniem przejść do rzeczy.
I tak sobie ciężko wzdycham. Tak się zastanawiam, czy w ogóle dotykać tego tematu. Pojawiła się cała seria <clears throat> przedziwnych artykułów, proszę Państwa. Coś tak idiotycznego, czego się po prostu nie da czytać. Idiotycznego i obrzydliwego jednocześnie. Oczywiście nagle zaczęły chorować wyłącznie dzieci. Dzisiaj gdzieś miałem taką, na portalu Twitter nawet wkleiłem taką zajawkę z Wyborczej, gdzie były informacje z kliniki onkologicznej. Proszę Państwa, z kliniki onkologicznej, a pod spodem oczywiście wpis, że ileś tam dzieci zmarło na najmodniejszą na świecie chorobę. Proszę Państwa, niby człowiek już się, chociaż to się nie wolno odparniać, się nie wolno odparniać, broń Boże, bo to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić, no ale przynajmniej już siłą rzeczy jakoś tych idiotyzmów było tyle, tych obrzydliwości było tyle, że jest to niestety już coraz mniej szokujące, coraz mniej bulwersujące. No ale mimo wszystko, jak się czyta taki szmelc pod każdym względem moralnym, intelektualnym, ludzkim po prostu, no to to ciągle robi i to robi olbrzymie, olbrzymie wrażenie. No i to są takie argumenty, które przemawiają na rzecz części z Państwa, którzy cały czas mówicie, że to jest jeden wielki poligon doświadczalny, że to jest grubsza afera. No grubsza afera to ona zawsze była, to widać gołym okiem, bo to przecież jest charakter globalny tego wszystkiego. Ja mam swoje zdanie na ten temat i nie idę aż tak daleko w te dywagacje. No ale faktem jest, że jak się człowiek na to wszystko napatrzy, się tego wszystkiego naczyta, no to przyznaję Państwu rację, że z tym moim optymizmem to może być coś podejrzanego, że to cieszy się jak głupi do sera, jest takie określenie. No ale proszę Państwa, proszę pamiętać, jak to funkcjonuje. I to jest mina, którą bardzo łatwo, bardzo łatwo rozbroić. Oczywiście, gdy człowiek to widzi, gdy człowiek to patrzy, to cycki, na to patrzy, to cycki, ręce opadają. Ale jak wiemy, proszę Państwa, dlaczego to tak wygląda i dlaczego to tak funkcjonuje, no to to wszystko staje się proste i łatwe. No po pierwsze, większość z tych artykułów to są oczywiście artykuły sponsorowane na rozmaite sposoby. Po drugie, proszę Państwa, no, <laughs> żadne odkrycie Ameryki. No, tu chodzi o klikalność, tu chodzi o osłony reklam. No, najstarsza prawda dziennikarstwa na świecie to sprzedaje się nie to, że pies pogryzł człowieka, tylko że człowiek pogryzł psa. <clears throat> Przepraszam, kowidek.
No kiedyś to było tak, że te sensacje wyglądały mimo wszystko, chociaż nigdy nie były jakoś specjalnie estetyczne, rozsądne, no ale to jakiś poziom to trzymało, no nie wiem, ktoś tam, sąsiad sąsiadowi w zemście podpalił kurnik czy stodołę, no a w tej chwili, proszę Państwa, no to jest polowanie na coraz większą głupotę, wyciąganie coraz większych idiotyzmów, wpisanie coraz większych absurdów, z tym, że, proszę Państwa, ci starzy autorzy, ci starzy dziennikarze, którzy z tego żyli, no to z reguły byli ludzie, którzy mieli wiedzę, którzy byli inteligentni, no ale strasznie cyniczni, czyli po prostu źli ludzie, cytując, czy to zła kobieta, czy to zły czy facet był, cytując klasyka Franza Maurera. Natomiast teraz, proszę Państwa, to się miesza. To znaczy ta głupota jest produkowana przez, ta podłość, ta obrzydliwość jest produkowana przez ludzi o naprawdę marnych kompetencjach intelektualnych, to moralnych szkoda wspominać. Także jak się Państwo nakręcacie takimi materiałami, ale ciężko przejść obok tego obojętnie, no, skoro o tym mówię, to znaczy, że mnie to jakoś ruszyło. No to pamiętajcie, bierzcie te poprawki. To jest kasa, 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 jeszcze raz, jeszcze raz kasa. To oczywiście jakaś tam walka ideologiczna, bo to, co się wokół nas dzieje od tak długiego czasu, to jest kolejne potężne narzędzie walki ideologicznej i to fenomen, w dużym cudzysłowie, tego zjawiska polega na tym, że on jest wykorzystywany i przez lewicę, i przez prawicę, jakkolwiek te pojęcia w tej chwili należy rozumieć, a to się, jak wiemy, wszystko przemieszało, pomieszało i wymyka się klasycznym definicjom. Także, proszę Państwa, chociaż jest mnóstwo okazji do tego, żeby się dołować, chociaż jest mnóstwo okazji, mnóstwo okoliczności, symptomów, które świadczą, że część z Państwa, ta pesymistyczna i snująca najczarniejsze wizje, no ma trochę racji, no bo to przygnębienie, natężenie tego wszystkiego jest tak duże, że no człowiekowi ciężko się w tym poruszać, ciężko się w tym wszystkim odnaleźć. Ale jak już zderzycie się, proszę Państwa, z taką podłością, z taką głupotą, z takimi niedorzecznościami, z takim potężnym, potężnym cynizmem nastawionym na kasę, no to pamiętajcie, że to jest kasa. To jest przede wszystkim kasa, A najszerzej rzecz ujmując interesy. Interesy ściśle finansowe, redakcyjne, też interesy ideologiczne, interesy polityczne, społeczno-polityczne i tak dalej, i tak dalej. Trzeba wziąć na to bardzo gęsty, gęsty filtr i oczywiście protestować, oczywiście krzyczeć, oczywiście nie godzić się na to, aby tandeta nas zewsząd zalewała i to tandeta w najbardziej prymitywnej postaci szantaży emocjonalnych i tego wszystkiego, co widzimy dookoła. No i jak zwykle, proszę Państwa, żelazna zasada, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Nikt nie mówi, że jest łatwo, ale to nie znaczy, proszę Państwa, że by iść w stronę totalnej łatwizny i poddawać się temu wszystkiemu, bo to gorzej postąpić nie można. Przeczytać, rzucić wyrazami, podsumować jednego i drugiego pajaca, że zacytuję innego klasyka, i robić, proszę Państwa, swoje, żeby było na co wyjść. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.